Siemano, witam w kolejnym odcinku. Od razu przechodzimy do mięsa, czyli do testowania mojej metody, którą poznaliście w poprzednim odcinku. Dzisiaj trenuję na 4RM, wykonując drabinki 1, 2, 3. Tych drabinek wykonuję as many sets, czy tam drabin, <laughs> ladder as possible. I od razu spoiler, wejdą 3 drabinki, czyli 3 razy będę w stanie powtórzyć drabinkę 1, 2, 3, co da łącznie 18 podciągnięć na ciężarze 4RM. Czyli jak tu widzicie, jednostka treningowa M3, 4RM potencjalne, bo tego nie testuję w tym momencie, tylko jest to jakby wyliczone. No i wykonuję drabinkę od 1 przez 1, 2, 3 powtórzenia razy as many sets as possible, zachowując przerwę od 2 do 5 minut pomiędzy tymi drabinkami i robię to aż do osiągnięcia task failure, czyli porażki w wykonaniu zadania. Jak tu teraz będziecie obserwować drugie podejście do drabin, to macie podciągnięcie pierwsze, za chwilę będą 2 i 3, to zobaczycie, że na przykład jeżeli chodzi o technikę, to ja dość mocno daję nogi do przodu, co ustawia mi najszerszy w lekkim rozciągnięciu versus gdybym tego nie zrobił. I jest to dla mnie taki boost do siły z tej prostej przyczyny, że ja po prostu na starcie jestem dość mocny, a jestem bardzo słaby w porównaniu do tego startu przy wykańczaniu ruchu tam u góry, więc postanowiłem, że zmienię sobie jakby zadanie na to, że tą brodę będę pozycjonował na wprost, co automatycznie wymusza na mnie trenowanie na mniejszym ciężarze, bo normalnie, gdybym chciał wyznaczyć 4RM, to by musiało być to w okolicach 65 kg, a jak widzicie, trenuję na 55 kg, czyli z ciężarem 10 kg mniejszym, właśnie przez to, że brody nie zadzieram, a staram się przełożyć ją na wprost. No i tu ostatnia drabinka, pierwsze, drugie, no i trzecie już będzie za nisko, czyli wyciągnę gdzieś do pewnego momentu, już nie będę w stanie w jednej z płaszczyzn przekroczyć tej wysokości. Szybka reklama, jakby ktoś chciał skorzystać ze Strength Code, to będę przemycał na YouTubie kod rabatowy, jakby w podzięce za to, że jesteście. Mi tam w sumie na tym YouTubie zależy, żeby dzielić się tą wiedzą i na jakiejś aktywności waszej, więc w podzięce będzie się wyświetlał kod rabatowy, który powinien być właśnie widoczny, czyli YT25. Jeżeli napiszecie do mnie w wiadomości prywatnej czy na mailu wraz z tym kodem, dostaniecie tego e-booka 25% taniej niż obecna cena w sprzedaży, czyli dostaniecie go za 150 zł zamiast 250. Od razu tutaj na tym slajdzie też możecie podejrzeć stronę tytułową, informacje o mnie oraz opis metody tak naprawdę, czyli kwintesencja tego e-booka to jest opis metody. Pozostałe rzeczy, jakie dowiecie się z e-booka, to między innymi jak programować tą metodę, czyli metody periodyzacji.
oraz dlaczego to działa, według mnie przynajmniej, i jak z tego korzystać. Kto w ogóle z tego skorzysta najbardziej? No, według mnie przede wszystkim osoby, którym zależy na czasie i chcą troszeczkę ten trening przyspieszyć, oraz trenerzy personalni, którzy no, gdzieś tam mają jakieś widełki, jeżeli chodzi o czas poświęcony na danego klienta, więc trenując tą metodą można naprawdę zarówno fajnie zastymulować kogoś pod względem siłowym, jak i przede wszystkim hipertroficznym, ponieważ jest to metoda powerbuildingowa, więc sprawdzi się zarówno podczas budowania masy mięśniowej, jak i przede wszystkim podczas budowania siły. No i nie będzie to, nie wiem, kolejny trening, który zajmie Wam 3 godziny. Także tyle, jeżeli chodzi o autoreklamę. Wracamy do treningu. I tutaj przechodzę właśnie do flagi, którą wykonuję przy pomocy Strength Code, czyli tego, co widzieliście przed chwilą. Czyli pierwsza seria jest serią tą testową. Ja już oczywiście jestem o tych wszystkich podciągnięciach, więc te wyniki będą stosunkowo zaniżone. Także najpierw testuję sobie obie wersje, sprawdzam, jaki jest czas i stosuję się do tej tabelki i przerw, jakie tam były. Tutaj w izometrii przekładam 1 do 1 czas powtórzenia jako 1 sekunda powtórzenia, czyli jeżeli na przykład trzymam holda 8 sekund, to w dodatkowych seriach wykonuję 4-sekundowe holdy co jedną mniej więcej minutę. I tak, jeżeli chodzi o flagę, to uzupełniam ten ruch podciągania z tego względu, że uważam, że w tej płaszczyźnie po prostu jakby największy jeszcze mam potencjał do poprawy, plus nie czuję takiego zmęczenia po podciąganiu na obłych, żebym sobie nie mógł tego wrzucić. Gdybym na przykład podciągał się szerokim nachwytem, to pewnie ćwiczeniem dodatkowym byłby na przykład front lever. Nie? Ok, teraz lecą power raise'y. Jeżeli chodzi o power raise'y, no to głównym celem jest przetrenowanie po prostu tylnego naramiennego w rozciągnięciu i takie, powiedzmy, zabezpieczenie się przed kontuzjami w obrębie stożka rotatorów przy okazji. Także jak tylko jakby zrobię te dodatkowe, znaczy te główne ćwiczenia, czyli podciąganie i front lever, to reszta to już są takie rzeczy uzupełniające, w których nie stosuję żadnej konkretnej metody, na przykład robię 2 czy 3 serie blisko upadku mięśniowego i tyle, nie? Także wybieram sobie zazwyczaj jedno lub dwa ćwiczenia na trening, w których robię jakąś metodą, którą lubię albo którą uważam, że daje fajne efekty. Teraz, żebyście nie pomylili metody, to jest na przykład rampa, klaster, drabiny, no właśnie Strength Code, czy to, co teraz testuję, co jeszcze nie ma nazwy, nazwijmy to roboczo Strength Code 2.0, ale myślę, że te nazwy trzeba by było dopracować. Dobra, teraz tutaj jeszcze na czworoboczny sobie z trójkami.
Wzmacniam cały trap 2, czyli środkową część czworobocznego. Dorzucam oczywiście takie pauzy izometryczne, no bo te mięśnie mają bardzo często być w skróceniu izometrycznie napięte. I teraz robię modlitewnik na małym ciężarze, ponieważ ja tutaj rehabilituję się po uszkodzonym jakimś czas temu zginaczu nadgarstka i później nabytym łokciu golfisty. Także tu się skupiam na powolnej ekscentryce, bo to powolna ekscentryka bardzo fajnie działa rehabilitacyjnie na wszystkie struktury, które doznały jakichś tam uszkodzeń. No i tyle w sumie, jeżeli chodzi o ten trening. Czyli jak widzieliście, w treningu mamy do czynienia z tylko dwoma głównymi ćwiczeniami. Jedno jest przy pomocy tej nowej metody, drugie, tej hybrydy Strength Code 2.0, drugie jest przy pomocy Strength Code, a pozostałe ćwiczenia uzupełniające są przy pomocy po prostu żadnej metody. No po prostu trzymanie się reps in reserve w dwóch, trzech seriach i tyle. Także mamy trzy treningi pull za mną. Trzeci trening push będzie za 2 dni. Nie wiem, czy będzie nagrywany, ale póki co wszystko idzie ok. Przy czterodniowej częstotliwości treningowej wciąż trening jest znośny, że tak powiem. Czyli jestem zmęczony po tych treningach. Dość mocno czuję do końca dnia, że dzisiaj trenowałem mimo tak małej liczby ćwiczeń. Jestem też dość mocno obolały po tych treningach, ale miałem przerwę 9-dniową wcześniej, więc takie po 9 dniach przerwy może być takie wdrożenie chwilowe, więc nie chcę tego oceniać przedwcześnie. Wyraźnie mam podkręcony apetyt, także jem sporo i dobrze, bo to ma też jakby wpływać pozytywnie na wzrost masy mięśniowej. I tyle na dzisiaj. Nie? Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym omówił jakiś temat związany bezpośrednio z planowaniem lub niekoniecznie, ale pochodny od treningu, to śmiało zadawajcie te pytania w komentarzach.